Zapraszam na craftmc kropka p l, ponieważ startuje już w ten piątek tam nowa edycja trybu Ekonomia. Zajrzyjcie w opis, a tymczasem lecimy z dzisiejszymi shotami.
Co chcesz teraz?
Widzowie, kto zostawi łapkę w górę, będzie miał jutro szczęście w szkole. Serio, to jest jedna łapka w górę. Jestem dzisiaj na minus pięć milionów. pięć M na minus, tylko dla kontentu. Serio. Bo mogłem z nim nie grać już. A grałem dalej, nie? Po co ja w ogóle się dałem namówić? Pamiętajcie, żebym się nie dał temu oszustowi S-owi namówić, nie? To jest taki mały oszust. Taki jest dla kolegi. Ja dzisiaj będę pamiętał te pięć milionów. Ej, widzowie, a kto jest jeszcze w szkole? Napiszcie ja na czacie, jak jesteście w szkole. Napiszcie ja na czacie, jak jesteście w szkole. No kurwa, jakim cudem on ma tyle H P? Jeszcze mi biega w kółko i mnie knoka. Dobra, gra jak śmietnik ten ziomek. Kurna, co to za nuta wleciała? Co to jest za nuta w ogóle? Co to wleciało? Ej, to nie wleciał jakiś fryz czy coś? dwanaście Reldexiego, Szutam podobno go odbanował. Młody odbanowali się, napisz. Szutam miał go odbanować. Ej, śmiet... Śmietniku z tym szalkerem, nie? Aż mi się ciepło zrobiło. Nie mogłem klatki użyć. Ten odda. Odda. Zaraz zobaczymy. Oddał. Ale nuta... No przynajmniej nie, nie do spania taka nutka. Ja go też chyba skillowałem, ta. Mm. I dzięki bardzo za dyszkę. I znowu tu, tu już byłem. Czemu ja tu leżę w ogóle? A, już wiem dlaczego leżę, no bo te śmietniki robią trapa z szalkerem, no przecież. Nie wiem, oni są chorzy te ziomki. Yy, ale co, Kiriaki, nie wiem o co ci chodzi. Yy. Oho! Jay! Coś ty zrobił, Jay! No nie, no nie, no nie! Jay, coś ty zrobił, nie? Jay, no nie, no nie, no coś ty zrobił, nie? Coś ty, Jay, zrobił, nie? Widzieliście wy to? To na moich oczach, na moich oczach widz tak oddał itemy. Jay, to już było dla mnie to oddać. Dosłownie. Jeszcze ten debil, nie? Ten debil jeszcze skillował, nie? Jeszcze ten kretyn skillował. El Mucho go skillował? Nie, chyba wytoh go skillował, tak mi się wydaje. W ogóle on... Jay, ja nie wiem, coś ty zrobił. Jay, zamiast klikać cały czas spację, to ty waliłeś perły takie, nie? Takie do góry perły waliłeś. Dobra, ten o co? O sto, o sto k? O sto pięćdziesiąt. Pierwsze moje, drugie jego. W ogóle, czemu nie dać dwieście k, mordo? Bo powyżej dwieście k gramy jak było więcej.
Pamiętajcie, jakby powyżej dwieście ka bardziej jakby wam się opłaca, nie? No sam to ja mówię. Jakby poniżej dwieście ka gramy o połowę, a powyżej o zero, jakby zero przecinek siedemdziesiąt pięć tego, nie? Robi. Jesteśmy na minus znowu. No nie chcę pięćdziesiąt ka, no. Chce ktoś o coś lepszego? Może ten Patyk chce o coś lepszego. Patyk o co? siedemdziesiąt pięć ka. Pierwsze moje, drugie jego. No przynajmniej siedemdziesiąt pięć ka odzyskałem. Mhm. Dawaj robi, jak chcesz to możemy iść. O sto ka, dobra. Pierwsze moje, drugie jego. Jaki fart, jeden on minus pięć. No i... Dobra, jest ja nie wiem, jak ty wygrałeś te pięć M, nie? Przecież to jakieś nieszczęście w ogóle było. Odkułeś się? Nic, ja dopiero teraz zacząłem, nie? Dopiero teraz nic się nie odkułem tak naprawdę. Hmm, temu Piroxowi nie dałeś, a wygrał? Dałem przecież! Grał o pięćdziesiąt ka i mu potem to dałem przecież. Dałem przecież temu Piroxowi. Yy, dobra. Pierwsze moje, drugie jego. Jaki fart, jeszcze L K. Zostaw jeden, sto czterdzieści. Dobra, nie najgorzej. Ale sto oszuście to już nigdy, nigdy w życiu, nie? Hmm. Chce ktoś jeszcze? Nikt nie chce w sumie chyba. Robi jeszcze jedna L K? No dobra, robi. O dwie? Pierwsze moje, drugie jego. No o jeden! No nie wiem, selła mi się ta L K, kurwa, selła mi się ta L K, no.